Witajcie w kolejnym filmie, gdzie opowiem Wam trochę o kopcówkach, ale nietypowo żyjących. Żyją bez światła, niemal bez jedzenia, w dodatku nie rozmnażają się, ale za to utrzymują staranny kopiec wewnątrz radzieckiego bunkra po broni atomowej. W dawnej radzieckiej bazie wojskowej w Templewie w województwie lubuskim naukowcy postanowili zbadać kolonie nietoperzy żyjących w zrujnowanych bunkrach, w których przechowywano kiedyś broń atomową. Jednak od nietoperzy okazały się bardziej interesujące mrówki, których kolonie badacze odkryli na dnie jednego ze szczelnie wydawałoby się zamkniętych bunkrów. Niemal odcięte od światła owady żyją w całkowitych ciemnościach i chłodzie. Temperatury w bunkrze osiągają maksymalnie 10 stopni. W zasadzie bez dostępu do pożywienia. W zasadzie, bo mrówki z tej kolonii należą do gatunku Formica polyctena, czyli mrówka ćmawa, która w normalnych warunkach żywi się głównie spadzią, larwami owadów i padliną. Natomiast w trudnych warunkach mrówki ćmawe mogą praktykować kanibalizm. Być może to właśnie w pewnym stopniu tłumaczy istnienie tego dziwnego mrowiska. Natomiast główną przyczyną jego istnienia jest fakt, iż na powierzchni, tuż nad szybem wentylacyjnym, który prowadzi w głąb izolowanego od świata bunkra, od lat funkcjonuje rozbudowane gniazdo mrówek ćmawych. Zamknięcie szybu nie jest zabezpieczone pokrywą, która dawno temu dokumentalnie przerdzewiała, więc co i rusz jakaś mrówka spada do bunkra i pozostaje tam na zawsze. Podziemne mrowisko usypywane jest z piasku i utrzymywane w normalnym porządku. Nietypowe jest tylko to, że kopiec otoczony jest ogromnym cmentarzyskiem mrówek. Naukowcy z Polski i Finlandii pod kierunkiem profesora Czechowskiego z Muzeum Instytutu Zoologii PAN w Warszawie, który prowadził tutaj badania, szacują, że mrówcza nekropolia może mieścić aż 2 miliony martwych owadów. Jeszcze dziwniejsze jest to, co badacze odkryli wewnątrz mrowiska. Okazało się, że nie ma w nim ani larw, ani królowej, więc podziemne mrówki ćmawe nie rozmnażają się. Kiedy naukowcy wrócili po roku do rozkopanego poprzednio kopca, był on już starannie naprawiony, a to oznacza, że kolonia stara się funkcjonować w miarę normalnie. Jednak tak naprawdę nic tu nie jest normalne. Na przykład to, że mrówki mogłyby się z szybu z łatwością wydostać, kto zabroni mrówce chodzić po pionowych ścianach i suficie, a jednak tego nie robią. Dlaczego? Tego naukowcy nie wiedzą. Spadające w dół robotnice są zawłaszczane przez podziemną kolonię i żyją w niej przymierając głodem i w niej giną. Są w stanie przetrwać w mrowisku najwyżej rok, zamiast jak na powierzchni do 3 lat. Co jeszcze dziwniejsze, podziemna kolonia zamiast kurczyć się, nawet rośnie. Badacze szacują jej liczebność aż na milion mrówek.
Co Wy o tym sądzicie? Naprawdę artykuł opisuje dziwne zachowanie mrówek, albo obserwacja ich była mało intensywna. Nie wiem. Ciekaw też jestem Waszej opinii na ten temat, a ja pozdrawiam i do zobaczenia!
Do widzenia.